Jest Wielki Czwartek, 17 kwietnia. Uświadom sobie, że Jezus jest teraz obok ciebie. Chce z tobą pobyć przez chwilę, porozmawiać, poruszyć serce. Otwórz je przed Nim. Nie bój się Jego obecności.
Panie, przebacz mnie i poprowadź, gdzie ja nie chcę pójść. Panie, o Panie, przebacz mnie.
Czy miłujesz mnie więcej, aniżeli ci?
Panie, Ty wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham.
Czy miłujesz mnie więcej, aniżeli ci?
Panie, Ty wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham.
Czy miłujesz mnie więcej, aniżeli ci?
Panie, Ty wiesz, że ja miłuję Cię.
Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana.
Było to przed świętem Paschy. Jezus, widząc, że nadeszła jego godzina przejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydać, widząc, że Ojciec dał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty. A wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do miednicy i zaczął umywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, ty chcesz mi umyć nogi?
Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale później będziesz to wiedział. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce, i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: Nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole. Rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wyście powinni sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem.
Jezus wraz z uczniami jest w wieczerniku. Jest świadomy tego, co go czeka. Potrafi odczytywać rzeczywistość. Wie, co się dzieje w sercu Judasza. W swojej wolności odczuwa, że Ojciec złożył wszystko w jego ręce. Ma też głębokie poczucie, że powraca do Ojca. Czy jesteś wrażliwy na rzeczywistość i potrafisz odczytywać jej znaki? Sytuacja jest bardzo napięta. A Jezus? Bierze miskę z wodą, ręcznik i zaczyna myć uczniom nogi. Nieprawdopodobny gest. Pośród tego, co go spotyka i czego się spodziewa, on się nie załamuje, nie zamyka w sobie i w swoim tragicznym położeniu. Wychodzi ku tym, którzy też przyczyniają się do jego bólu, zdradzając, zapierając się, uciekając. Jakie uczucia wzbudza w tobie ten moment?
Jezus pokazuje swoje serce, które jest bardzo wrażliwe. Wrażliwość ta wyraża się w tym, że Jezus przestaje kontrolować sytuację. Poddaje się jej. Zgadza się na nią. Przecież mógł uciec, zabezpieczyć się. Nie robi tego. Na dodatek wychodzi ku tym, którzy tę wrażliwość zranią. Pozwala na to. Postawa Piotra jest inna. Nigdy mi nie będziesz mył nóg. Nie pozwolę. Moja wrażliwość tego nie zniesie. Do której postawy jest ci bliżej?
Było to przed świętem Paschy. Jezus, widząc, że nadeszła jego godzina przejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydać, widząc, że Ojciec dał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty. A wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do miednicy i zaczął umywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale później będziesz to wiedział. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce, i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: Nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole. Rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wyście powinni sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem.
Jezus do końca jest sobą. Nie bój się być taki, szczególnie w trudnych sytuacjach. Proś Jezusa, by uczynił twoje serce wrażliwym, zdolnym do takiej miłości.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.